Witam i zapraszam do zrobienia samodzielnie masełka omega trzy. Super zdrowego, a wręcz o właściwościach zdrowotno-leczniczych. Yy, masełko omega trzy, tak zwane pani doktor Budwig, robimy z twarogu. Z tym, że twarożek musi być niestety, ale taki z prawdziwego mleka krowiego, nie ten ze sklepu taki. Chociaż w sklepach można już ewentualnie dostać taki dobry serek, twarożek, ale ważne, żeby był zrobiony z takiego mleczka krowiego. Można kupić takie mleczko na przykład sobie na jakimś targowisku lub w sklepie ekologicznym, zrobić sobie, zakisić, zrobić sobie samemu twarożek. Ważne, żeby tego twarożku było około dwieście pięćdziesiąt gram na taką porcję. Co dalej? Ja tutaj akurat mam twarożek kozi, ponieważ bardzo lubię sery kozie, więc zrobię go z serka koziego. Też nabyłam go właśnie na takim targowisku. Odkryłam fajne targowisko, gdzie zaopatruję się w tego typu serki. Co jeszcze nam będzie potrzebne? Oczywiście olej lniany, naturalny, nierafinowany. No i praktycznie jeszcze jakiś blender, tak, do zmiksowania. Jak będziemy to wykonywać? Do takiego twarożku dodajemy około sześciu siedmiu łyżek oleju lnianego. Będziemy dodawać po łyżeczce, chwilkę miksować, blendować, aż dodamy sześć łyżek. Jeżeli już mamy sześć łyżek, jeszcze blendujemy je przez pięć minut, aby one się połączyły. Mówi się, że olej lniany, wielokrotnie spotkałam się ze stwierdzeniem, olej lniany możemy wziąć łyżeczkę oleju lnianego na czczo i go spożyć. Owszem, możemy. Z tym, że pamiętajmy, że taki olej, właściwości tego oleju zostaną przyswojone przez organizm w około tylko trzydziestu procentach. Natomiast w tym połączeniu z twarogiem, w tej wersji, jaką jest pasta doktor Budwig, no ponad dziewięćdziesiąt procent, więc mi się wydaje, że warto się troszeczkę w tym pobawić i zrobić sobie taki olej. A więc zabieram się do robienia i zaczynamy od jednej łyżeczki. Łyżka. Właściwie będzie łyżka, bo to mają być łyżki. Dobra, i blendujemy.
Druga. Trzecia. No i mamy. Ja dodałam siedem łyżeczek. No i widzimy, że całkiem fajnie się nam połączyło. Ważne, aby byśmy to robili w miseczce jakiejś szklanej, prawda? Porcelanowej. Jak widzicie, łyżeczkę też używam porcelanową. Może być plastikowa. Ważne, aby raczej unikać kontaktu z metalem. No tu w moim przypadku jedynie ostrza blendera są metalowe, no ale tego już nie przeskoczymy. Więc teraz tak, mamy to fajnie dosyć wy-, wymieszane. Zauważcie, bardzo ładnie się to... Nie wiem, czy w tym światełku będzie widać, ale on jest już fajnie połączony. O, on jest połączony ładnie. Taki lekko żółtawy kolorek dostał. I teraz przez pięć minut będę go blendować. Przez pięć minutek będę go blendować i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Okej. Minęło pięć minut. Twarożek taką fajną zrobił konsystencję, jakby majonezu. Jeszcze trzeba tutaj wyciągnąć z tego między łopatkami. Da się zrobić. A zaraz sobie za chwilkę zrobię mniejszą łyżeczką. Mmm, jaki dobry. A właśnie sobie palec oblizałam. Jest troszeczkę rzadszy. Dosłownie można, jak twarożek ze śmietaną, można go <clears throat> sobie zajadać. Tu akurat w moim tym świetle tak się zabarwia na żółto, ale on jest taki kremowy, fajny. Bardzo ładnie widać teraz, nie? Że, że się calutki ładnie wszystko wymieszało. I tym sposobem mamy dużo lepsze przyswojenie tego oleju. Co ja teraz robię? Taki twarożek możemy jeść około sześciu łyżeczek dziennie. Ja sobie tutaj przyłożę, żeby łatwiej mi było to trzymać w lodówce, a trzymamy no nie za długo, dwa trzy dni maksymalnie, jeżeli chcemy mieć te wartościowe wszystkie składniki. Także jeszcze myślę, że na dwa dni będę miała. Część zostanie zjedzona dzisiaj, a ten słoiczek powędruje sobie do lodówki. Także na trzy dni można sobie takie coś zrobić, taką pastę. Na chlebek. Z czymkolwiek to jecie, czy jakieś suszone pieczywko, czy, czy jakieś swoje kanapeczki wymyślne. Ja tu mam przygotowaną już natkę zielonej pietruszki, lekko sobie posolę. Chlebek mam gryczany, taki bardzo lubię. Akurat w tej chwili mam taki chlebuś i sobie go, już sobie masełko możemy darować, bo mamy nasze masełko. Dam go tutaj na chlebek. O, leciuteńko sobie posolę.
I dosypię pietruszką zieloną. Dam jej dosyć sporo. Nawet chyba jeszcze mam jakieś kiełki, to sobie jeszcze drugą kanapeczkę sobie wezmę z kiełkami. I w ten sposób mamy cudowne masełko doktor Budwig. Prawda, że proste? Zapraszam. Smacznego!